Witam widzowie, rynek Wysokie Mazowieckie. Zapraszam do oglądania.
Za wszystkie 130.
No zobacz, no.
Tu jest trzy pary.
Nawet do mnie nie podejrzysz ani B, ani me.
Kupuje pan?
Kupiłem dopiero. Cześć.
Witam. Też się na nie tego zbierałem, nie?
Ty, dałem 8 dych.
No.
Oni 70 dawali, mówiłem bierz.
7 dni, nie?
Nie, ja już wcześniej się tak na nie przyglądałem.
To para 100%.
No pewnie mnie wziął potem, ale...
No, nie no to za dychę to chłop, jak dla siebie chciałeś było brać.
No ja na mamki chciałem, nie? Ja na mamki.
No, ale oni chowają młode, chowają.
No jak nieraz to jest tak, że no na mamkę się weźmie, nie chowają i potem trzeba będzie to gdzieś dalej puścić, nie? Dzięki.
Nie, ojciec, trzeba też Boga kocham jednego, był
Nie są ładniejsze.
Nie są ładniejsze w życiu.
Ale moje za 20 zł.
No, ale nie są ładniejsze. Nie są ładniejsze, nawet
Ale wyszykowali się, ale chodzą, widziałeś?
Nawet porównali.
Kurwa, bloki.
Tylko mają trochę dłuższe dziobki.
Nie, tam nie ma, zobacz kolor, zobacz. Zobaczymy to ma. No tam gdzieś.
Nagrywaj dobrze, żeby się sprzedali.
No, ja gadałem im.
A jak nie, to i w internecie pisz.
Trzeba, jak to się nazywa, rozmnożyć się teraz. Mówił, że tam dobrze chowają.
Nie, dobrze chowają, bez problemu.
Te wydymki, nie?
14, a, wydymki.
A te widimki, co chciałeś kupić? Jak nie?
Nie, ja ich się pytałem wcześniej jeszcze o te wydymki, nie?
Mhm.
Dawałem 6 dych, potem 7 dych, ale nic nie chciał spuścić, to mówię.
Nie, to widziałem. Ja to pierdolę sobie kupiłem, no mam w dupie to.
Nie, to my szukałem, Jarek.
Tak, no.
O 8.
8 dych zapłaciłem.
Zasadził się i...
To oszukańce, co?
Ja mu
Jak ja bym jemu dołożył i zabrał.
dołożył, ja mu dołożyłem.
Skurczyby.
No.
<laughs> No.
10 zł dołożył.
Ale mam udział, mam, nie w tym.
No raczej.
<laughs> Nie ma problemu.
To twoje trzy pióra.
Młode będą, no dobra.
Moje trzy pióra, o. Ogon mój, no.
<laughs>
<laughs> Kurde.
Tak to nie mam nic. Mają, bo łapcie mają.
Ładne tam na dachu wyglądają.
Nie, one tak to fajne są.
Ty, dłuższe dzióbki będą powinny chować dobrze.
Nie, mówi, że chowają, nie? Ale mówi, że tego, jak to się nazywa, się niosą dobrze.
Nie,
Dałbym te 8 dych, ale troszeczkę, żeby to oko było jaśniejsze, nie?
on mówi, że coś tylko, coś ty.
Oko jest takie czerwonawe, nie?
No jest, no. Ty, może kukurydzy dają to i gadali.
To brew mówię.
<laughs> Kukurydzy nakarmione.
To brewka, nie?
Kukurydzy.
Nie wyciągaj bez kurwa, bo zauroczysz ich.
Kukurydzy.
Nie, to tak nie działa.
Nieraz się śmieję.
Kurwa, sama obrączka kosztuje 2 złote.
Ty, nie jest stary, z 20.
<laughs>
78 ci wyszło.
No.
On mówił, że z tamtego roku.
20 są obrączki założone.
On mówi, że nie, no mówi, że chowane, chowali młode.
20 rok to trzyletnie, nie?
20 jest.
No.
Tak jest. Czekaj. Tak?
Z
Jak takie
20.
którego roku?
obrączki, to można jemu legalnie założyć.
Tak. 20. Ale tu...
20, a no to trzyletnie, a mówił, że z tamtego.
Nie tam, nie idź, to nie.
No nie ma.
Jej zakładać, że jej obrączkę założy.
Nie no, obrączkę jasne, że założy.
Pod stalowy podchodzą.
Nie, to. Ty pocztowy takich przelotów nie ma jak on.
Nie, nie o to mi chodzi.
O co?
Nie, mogą być trzyletnie, ty.
Nie są młode, nie
Co?
Nie, mogą
jest młody.
Nie są.
być.
Tak?
Tak z pocztowych się patrzy po lotach i ten mogą być.
Trzyletnie mogą być. Mogą być.
Mogą być.
No to...
Ty wiesz, idzie się pomylić.
Ja uważam, że jak ktoś jest gołąb, jest dobry i to nikt go nie wynosi.
Bo ty kurwa stalowe na łapce to...
To jest coś, musi być coś na rzeczy.
No albo chce.
Przemilczę.
<laughs> Coś jest na pewno.
Albo komuś się znudził.
A ty, no nieraz idzie. Nieraz, ja wolę nieraz kupić, nieraz jak mają tak 20-30 sztuk.
Komuś się znudził?
Co?
No.
Jak nie będzie potrzebne z 10.
Tak, ja wiem, bo to jeszcze się zwróci.
I wtedy tamte latami chodzi, żeby latać.
No.
Latać będzie coś. A jak wyniesiesz, kupisz tam jednego, tu drugiego,
Tak, latać.
Ale ten facet, on chce te tygrysy, on mówi, że będzie chował.
pało nie ujdzie.
Widziałeś, tam ma chyba dwie pary kupił.
No. Może akurat dokładnie.
No to ci. No i tu widzimy, nie siedzi.
A ile takie wydymki żółte?
Po 50 sztuka.
Po 50 sztuk. Są to jaśniejsze takie.
No to widzisz, nie? To czarny u mnie.
Co, który czarny?
No a no tamte.
No.
To porównasz? Choć te żółte, nie?
No ten jest trochę inny, ten czarny, nie?
Tamten za białe mają, no.
Bo on jest wysoki na nogach, nie?
To inny łeb mają i to inny już ta.
I inny łeb, no. Inna postura, no.
Oni muszą być wysokie, jak najwyższe.
Tak.
Widzę ten polski, to musi być wysoki.
Ja tam nie brał, bo mam czarne, ładne widymki w domu, ale się nasadził.
No i ten ma inny łeb, ten taki.
Tak, tak.
Tam do wydymy to są te troszeczkę te...
To ten polski.
To dwie pary i sobie.
Nie robić tamtemu, z właścicielowi zrobić.
O!
<laughs> Witam, szefie.
Zobacz, to się.
Trochę czasu nie było chyba, nie?
O kurwa, i to sporo czasu.
No.
No, już mieli wypisać.
A i temu ja się boję i dzisiaj przyjechał.
No ja mówił, że on przyjedzie na pewno.
Tak.
No i podarowali, ale dzisiaj, żeby nie był tu.
Masz szczęście, dobrze, dobrze. A broń Boże, nie wypisuj. Co ty? Za ile gołębi przyniósł?
A mało coś, ile?
Mało?
No 5-6 sztuk? Zawsze ty?
5, 7. To mało?
3, 5, 6.
No gdzie 6?
A gdzie jest siódmy? 3, 4, 6 i 2.
A 7. 5 i 2 to ile?
A nie, jeszcze tu jest schowany, nie?
A no widzisz, on nie chce do zdjęcia, do zdjęcia nie chce.
Nie widziałem go. Pozować nie chcę, nie?
Tak, no widzisz.
Tiplerki jeszcze. Nie, Budapeszty, przepraszam, Budapeszty.
Tak, dwa Budapeszty.
A ja widziałem tylko jednego, tamten schowany.
Nie, on za powiakiem stał, tak, tak.
No.
I temu ja wpadł do morza. <laughs> Tu widział, że się schował.
No.
Nie, ja tak.
Żółty boczaty też samiec.
Proszę, ile te lentaczki?
Co?
Ile te lentaczki?
Ja kupiłem.
Jaka cena tych lentaków?
A ile by to tak ocenił? No, rzeczoznawca.
A ja się nie znam na nich.
No, no, nie, no, no, nie. No.
60 zł, jak chcę, to rzucać tutaj, no.
A, no.
No, ile?
No, albo szalika damy. I cała sprawa, i już.
60?
O, witam pana, moje szanowanie.
Cześć, cześć.
Kupę lat.
Witam cię. Witam lat.
No, o ten człowiek powie, ile dać.
Ile dajesz?
A ja nie mogę,
Nie, powie.
Nie, nie mów.
nie mogę, bo by oba później pierdol da, tak.
Romek nie.
60 zł się daje, to się daje.
No i wiesz.
To ma szansę pewnie.
Nie, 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 nie no.
Proszę, żeby u pana wybrać parę Budapesztów takich.
Tak.
Jak coś w stylu, no to jaka cena by była?
Proszę?
Jakby coś w stylu takim.
Zależy które.
Czyściutkie, po 15, po 20.
Aha. I będzie samczyk, samiczka z tego, nie?
Będzie, będzie.
No, zaraz. Dobra. No, to takie, przynajmniej jak długie dzioby, to żeby ładnie latały, nie?
Nie, latają i to
Powinni latać.
No.
Trzeba mieć lornetkę.
<laughs>
A już jakoś mam parę i to ja kurwa
Co? Poczatę sobie.
Czarne widzę, nie?
No. O, takie szerokie, ładne.
Ładne, szerokie ogony, nie?
Wszystko ładnie, kurwa, to nie czyli.
I jaka cena za nich?
Dobra cena. 120.
120. To obejrzę, bo już cena zachęca, nie?
No. Wygląd zachęca.
A czyste tak ogólnie w tym?
Kurwa, no to chyba jest...
To różnie to bywa.
No.
Ja jak podchodzę kiedyś do gościa i mówi mi, że 150 za te podchodzę, kurwa, poglądam głębia. No nie, dałbym po 20 zł za sztukę, nie? On na niego ładne. No ja wiem, no dla kogoś ładne, nie?
Tak. Każdy głupi ma swój rozum, nie?
<laughs>
<laughs>
Ale ładne, ale wynosi, więc coś musi być z tą ładnością. Jak...
Nie, to czyste jest.
To co ma, to ma. Takie pieniądze, człowiek.
Dwie dychy mogę dać, ale...
Ale.
Nie, bo ja mam.
A co ja będę od samca ją sprzedawał? Nie, nie, nie. Ma pan rację, to nie ma. Kurwa, to nic specjalnie.
A jest główki ładna.
No, pewnie, że ładne, ładne.
Oczko ładne. Prawda czy nie prawda?
No tak. Ja mam ich parę sztuk.
I maść. I nie brzydka.
Z żyłki trzeba było na rynku.
No ja mam te.
Ma?
Krzysiek, ja kupiłem dla Krzyśka, bo krzyżakie ktoś z działki, wiesz, zapierdolił ktoś.
Tam
No. To tam leżało, gdzie te drzewo, wiesz, na ognisku jest, na tym.
No wiem, no.
To kupiłem dwa żaki, postawił, rak zdechły siedział. To tak.
Ale mówi, że...
To nie ma co filmować, to słabe, słabe okazy.
Czemu nie? Tam.
Wczoraj żeśmy w lesie byli, przyczepę taką olszyny przypierdzielili, że okej.
Drzewa?
No.
Ma to na internecie?
Tak, na YouTube'a.
No, ja oglądam.
Rynek Wysokie? Jest?
Dokładnie. Jest zawsze.
Oglądam wolnym czasem w niedzielę się ogląda.
Do Łomży też nagrywa jeździ, czy nie?
Tak, tak.
Też.
Bo tam drugi kiedyś nagrywał, nie wiem, czy on teraz nagrywa.
On nagrywa, ale on tam chyba się nie urywa czasem z pracy pewnie.
Nagrywa.
Jak każdy, nie? Czasem można, czasem nie można, nie przełożyć.
Ale widać...
Ma trochę oglądalności,
Ja to do niego to tam czasem zajrzę, ale tam czy patrzę.
ale na swojej.
No jest trochę, nie? Zawsze ktoś dokładnie, jak pan mówi, że poogląda, nie? Sobie w niedzielę.
No, lubię wciąż oglądać.
Ja też, ja tak samo sobie nieraz jeszcze, tak człowiek nie przejrzy wszystkich, nieraz w klatce lepiej widać jak w ręku.
Interesuje ceny, szczególnie ceny.
Te.
Ktoś jak zainteresowany towarem danym, no to interesuje kogoś cena.
No, jak ceny.
No, mniej więcej.
Ja wiem, ale to cena to jest tak, że jedni ludzie nie ma problemu się zapytać, a drugi już podchodzi, co cię obchodzi, jak i tak nie kupujesz, nie? No i <laughs>
Bywa i takie są.
no, w większości, wie pan. <laughs> Może nie tutaj, ale w Łomży najczęściej się tak zdarza, nie?
Bo wiesz, jak nie wychodzą na dziurę, trzeba ich przychować troszeczkę, kurwa, wiesz, piszczaki, no to wiadomo, kurwa, wchodzą.
Ardenów co wziąłem dwie pary, to trzy będzie tu sam biolog, drugie pary.
Nie ma, kurwa, te gołębie były odsadzone i tak.
Szariczka, samczyk, samiczka?
Ale to ja kupiłem, to, że miała być samica, ale nie wiem, czy to nie samiec, co?
A. Wygląda na samicę.
Tak?
Wygląda na samicę, tak. Myślę, że ładny ogon płaski.
Co? No i tego ci, i tylko 10 zł dałem, kurde, bo tyłek ma taki, kurde, trochę.
Taki szarowaty, nie?
Co? No.
Szarowaty.
<laughs> Ale jakie pieniądze, taki gołąb.
Widać, no.
Ale po zwierzchu ładny.
No, ale będzie samiczka. No, samiczka będzie na pewno.
A no, a tam kto i po stówie za jednego i po 200 za parę.
No to czym w każdej rasie, czym lepszy, no to tym
No, no.
każdy chce, myśli, że w następnym pokoleniu będzie jeszcze.
To się może okazać, że i w ładnym feler wyjdzie, jakie piórko wyrośnie.
Oczywiście, tak. Wcale bym się nie zdziwił, nie? <laughs>
A tu zeszli na dziad. Tadek wszystko tu strzelił. Zmarnował Tadek. No trochę obudzić ich trzeba.
Tak, bo śpiące to...
O, one bystre i tak.
No, obudzić trzeba.
Ta rasa to zawsze gotowa, żeby uciekł.
No tak, to oni. No tak.
I po ile za parkę takich? Dereszy?
Dereszy po 40 sztuka, no to 80 zł.
40. A te kańczate?
Stówka.
Stówka.
Za parę.
Za parkę.
Łebki fajne, dzióbki króciutkie, nie?
No to króciutkie, no to już jak krótszych nie ma z tych kamczatych. Już oni to byli dobrane kiedyś. Tylko to nie są w parze.
A.
Od tego samca, samicę jaszcząb złapał.
No.
Jaszcząb atakuje.
No ta, ja też nie wypuszczam.
Już teraz pozamykał, już teraz zamyka.
Teraz ja co patakuję.
Teraz to moment i...
Nie ma, nie ma, a nie wiadomo kiedy jasno.
A na niego nie ma siły na niego.
Pyk już. Przy południe to nie ma reguły.
100%.
Sporo słonecznika było, to wziąłem.
O, poszł tata. Tak.
4 dychy da.
Tam ma za 120 czarne. Buczate. Trzeba i zobaczyć i ocenić. <laughs> To ten, co kiedyś miał za 160 te żółte, pamiętasz?
A, to no. A to wiesz, kto kupił? Ten stary dziadek ode mnie to boczato, co od ciebie te whisky, i pamiętam, za stówę kupił, co 260.
A, no.
Się przejdź, spytaj, zaraz będziesz chciał stówę za nią.
Dobra.
Zaraz jedzie. Do domu, bo trzeba sprzątać, trzeba się kurwa szykować. No, na te wesele. Ja czuję, że ja się napiję, tak. Tam chuja. Samochód i do ciebie przypierdolę.
Proszę, ile te na lęcie? Stówkę. To parka? Dzięki. Stówkę to na lęcie. A te lętacze?
50 zł.
Para 50 zł, tak? Dobra. Dzięki.
O, jaki gruby, ładny.
Kawał kroca, nie?
<laughs> Cała klatka. <laughs>
No nie widziałem, że one takie rosną duże nawet. Bo one bardziej...
No pewno urost taki, nie? Od razu chyba nie był taki, co?
Ale nie, bo ta rasa w ogóle mniejsza troszeczkę rośnie, nie? A ten jest taki...
Aha.
Konkret wałek.
Mm.
Stań przy boku stań, no. To zrobię zdjęcie zrobię.
Nie, tam urosnę, będę duży.
Dla hodowcy dobrego.
Nie będę dawał mu telefonu, bo mnie kurwa wysuszy. Pierdolę.
Co to tutaj ten tipler?
Co?
Samczyk, samiczka ten tipler?
To para jest i młody jest.
To jest parka, tak? Ile taka parka?
No to jest to co?
Ile taka parka?
A ile to chce da?
A, no.
Samczyk na oku jest białym takim, nie? Fajnym.
No ładne oko, nie?
Samiczka ma taka słabsze oko.
No to.
Nie idzie dobrać, nie? Tak, żeby było idealnie wszystko.
No, to jest młody, kurwa. Ty wiesz, kurwa, ten w Łomży dałeś mi telefon, Szczecin, Łódź, Wałbrzych.
No. No. Ludzie.
Wyślij je, jak nie masz wysyłki.
Już są, już są. Tylko teraz do wysyłki jeszcze są, trzeba specjalny karton kupić. Że już jest, że już nie można w tych kartonach wysyłać, tylko w takiej drewnianej.
No to skąd go wziąć?
To trzeba go kupić.
No kurwa, do kogo to pierdolę. A powiedziałem, że nie wysyłam żadnych gołębi i chuj.
To poczta tak utrudniła, nie?
I chuj kładę na nich. I nie wiem, dzisiaj z Wałbrzycha miał przyjechać.
Nie, no tak. Przyjadą, no to jak go...
Pogłębiasz?
No.
No.
To daleko.
Mówi, że on chciał wszystkie u mnie kupić, wiesz, 25.
No.
I po półtorej stówy wydawał. Ja mówię, nie coś pan, kurwa, z chuja zerwał cię.
<laughs> No tak, no.
No ten hurtowo po dwie stówy ci oddał.
Każdy myśli, każdy chce ilościowo, no to myśli, że taniej, nie?
No bo to wiesz, hurtowo, no. No i ja kupuję, jak się każdy kupuje hurtowo, to się mówi, kurwa, taniej.
Tak, to żeby dokładnie coś się da.
Ale to wiesz.
Jak się nie ma do czego doczepić do głębia, no to raczej nie ma sensu go zbywać.
No i ja mu zdjęcia porobił, wiesz, pojedynczo, kazał mi tam zrobić, wysłałem mu, kurwa, no i mówi, panie.
No.
Ja mówię,
Jak towar jest dobry, to nie trzeba z niczym się spieszyć.
no ja tam dopiero moje wrzesień, chłopie, kurwa, to jak już ci, kurwa, na zdechnięciu to sprzedać tego.
Spieszyć się trzeba z towarem. Tak, spieszyć się trzeba z towarem, jak to jest słaby, nie? <laughs> Dokładnie. Jak jest dobry, dokładnie. 100%.
Mówię, bo 150, tak ja sam płacił po 200, kurwa.
No.
Ja mówię, do chuja. Ale jakbym, bo ja zapłaciłem 150, to jakbym mu po 200, to zawsze coś by było z tego.
No tak, no. Zawsze się coś uchowa, czy coś.
No, no.
Się nie śmieją w ogóle.
Malutki. Tutaj. Czym te drejery to młode? Czy to stare?
Młode.
Młode, nie?
Mniejszy najlepszy z niego jest.
To by było na tyle, widzowie. Koniec. Już doszliśmy do końca. Jak coś, to jutro widzimy się w Łomży. Pozdrawiam, miłego oglądania. Dzięki za łapki i suby. Pozdrawiam.